Szok, jak wyglądał ślub Roberta Biedronia. Czegoś podobnego nikt się nie spodziewał, co za sceny. Robert Biedroń od 23 lat stanowi udany związek z Krzysztofem Śmiszkiem. Wspólnie starają się walczyć o prawa społeczności LGBTQ+, między innymi o związki partnerskie i prawo do zawierania małżeństw jednopłciowych. Nie wstydzą się mówić o uczuciu, jakim się darzą, co potwierdzili ceremonią zaślubin. Robert Biedroń stanął na ślubnym kobiercu. Robert Biedroń i Krzysztof Śmiszek tworzą parę od wielu lat. Niestety zgodnie z polskim prawem nie mogą legalnie wstąpić w związek małżeński. Jednak to, co nie jest możliwe w urzędzie czy kościele, może wydarzyć się na scenie. Taka ceremonia nie jest oczywiście prawnie wiążąca i w świetle praca jest tylko zabawą, ale nie da się ukryć, że obaj panowie bawili się podczas tej wyjątkowej chwili przednio. Polityk i jego partner pojawili się na scenie w zaskakującej odsłonie, ich głowy zdobiły bowiem wysokie peruki pełne kolorów. Do ślubu zakochanych doszło podczas spektaklu Spartakus. Miłość w czasach zarazy, który rekonstruuje wydarzenia, do których nie powinno dojść. Robert Biedroń opowiedział o emocjach związanych ze ślubem na scenie. Robert Biedroń w rozmowie z portalem Onet ujawnił, jak czuł się przed spektaklem, w którym miał poślubić swojego partnera na scenie. Jak ujawnił, równocześnie czuł podekscytowanie, ale i smutek, że nie może stanąć z ukochanym na prawdziwym ślubnym kobiercu. Jest lekkie poddenerwowanie i ekscytacja, ale też niestety smutek, że wciąż trzeba mówić o oczywistych sprawach, jak równość małżeńska. Naszym ślubem zwracamy się do rządzących, bo Polakom nie trzeba tłumaczyć oczywistości, większość opowiada się za prawem do formalizacji związków jednopłciowych. Na razie szczęście w Polsce możemy zalegalizować jedynie na scenie, a nie w kraju, który tworzymy. Robert Biedroń podzielił się zdjęciami ze scenicznego ślubu.
Robert Biedroń podzielił się zdjęciami tej wyjątkowej chwili na swoim instagramowym profilu. Jak ujawnił w opisie, jako prezydent miast wiele razy stał po drugiej stronie takiej ceremonii. Udzieliłem setek ślubów jako prezydent Słupska, ale pierwszy raz stanąłem po drugiej stronie. Po 23 latach w związku. To piękne uczucie, którym trzeba się dzielić. Dlatego powinniśmy zrobić wszystko, żeby dwie dorosłe osoby mogły doświadczyć ślubu, gdy chcą. Bo miłość to miłość. Pod postem posypały się zachwycone komentarze. Gratulacje, to było niesamowite przeżycie. Cieszę się, że też mogliście to razem poczuć. Wow, wspaniali, gratulacje, i kolejnych 23 lat razem albo i więcej. Życzę tego z całego serca. Równość małżeńska subito. Gratulacje i życzę, aby nasza polska rzeczywistość wkrótce się zmieniła i aby wszyscy bez względu na preferencje byli równi. Nawias otwierający wielokropek nawias zamykający kropka.